Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Przepraszam, ja się tak wymądrzam, skąd pomysł, jakby, gdzie jest punkt zaczepienia. No, tłumaczę to Państwu, bo nie tak prosto jest codziennie znaleźć. Tym razem motorem odcinka była pani Beata Mazurek. Nie wiem, Państwo być może pamiętają taką panią, która przy mistrzu Jarosławie robiła karierę, potem była w Brukseli z ramienia PiSu, no to potem nie startowała już i teraz mięciutko wylądowała w moim Lublinie, w moim kochanym Lublinie, jako prezes dworców lubelskich. No dobra, no i tyle. I wybrałem osobę do wykonania tej piosenki, no nie ukrywam, chyba najlepszą z możliwych. Przybył do nas dzisiaj pan Moryc. Panie Morycu, proszę bardzo, mam nadzieję, że się przyda. Nie ma lepszej osoby absolutnie niż pan do wykonania tego utworu. Pan się pod tym podpiszesz. Co to jest, żeby pan mnie znowu nie wmontował w coś, proszę pana? Bo ja się muszę pod... Nie, no dobre. Dobre, dobre, bardzo proszę. Spróbujemy. Miałem przodków w Palestynie, sprawa prosta, lecz rozeszło pochodzenie się po kościach, a po przodkach mam dziś tylko kupę stresu. Nos pozostał, ale nie do interesu. Ja nie mam genu do finansów, inni się w życiu dorobili. Ja jestem goły i wesoły, mogę pokazać w każdej chwili. A korzenie swoje własne mam w Lublinie. Lubartowska pochodzeniem moim słynie. Artystyczne miał sukcesy syn Macieja, lecz by robić interesy, ach, to nie ja, ja nie mam genu do finansów, inni się w życiu dorobili. Ja jestem goły i wesoły, mogę pokazać w każdej chwili. Aj, ten Lublin mój zielony jak ogórek, przyozdobił spadochronem B. Mazurek. Dama z PiSu załapała pełną kiesę, bo w lubelskich dworcach stała się prezesem, a ja nie mam genu do finansów, inni się w życiu dorobili. Ja jestem goły i wesoły, mogę pokazać w każdej chwili.
Czemu nie ja na tym dworcu? Co za strata? Nie znam się na dworcach całkiem jak Beata. Mógłbym funkcję mieć i ganiać z pełnym trzosem, lecz nie jestem w PiSie. Co z tym moim nosem? Ja nie mam genu do finansów. Inni się w życiu dorobili. Ja jestem goły i wesoły. Mogę pokazać w każdej chwili. Ja nie mam genu do finansów. Czy umysłowa to zaraza? Ja jestem goły i wesoły i nawet nie mam co pokazać.
Bardzo serdecznie dziękuję. Fajna piosenka kabaretowa, nie? Proszę Państwa, czwartek dzisiaj mamy, 13 dzień lutego i imieniny obchodzą Jordan, Jordana oraz Beatrycze, Benignus, Benigny, Emnilda, Eulogiusz, Gilbert, Grzegorz, Umbelina, Jakub, Jan, Julian, Kastor, Katarzyna, Krystyna, Licyniusz, Martynian, Maura, Paweł, Polieukt, Stefan, Toligniew. No to tyle. Wszystkiego dobrego. Nietypowe święta. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Radia, bo to bardzo jest piękne medium. Międzynarodowy Dzień Prezerwatywy. Nie przepadam. Przysłowie na dziś. Jak się luty ulituje, to się mróz pofolguje. No takie. Zygmunt Fijas jest autorem cytatu dnia. Powiadają, że człowiek jest kowalem swojego losu, ale dość często los jest kowalem, zaś poniektóry człowiek kowadłem. Dzisiaj i kowalem, i kowadłem jest Darek Rybak w naszej zabawie, w naszych grach półsłówek, w Bąciku Kasi. Mamy <laughs> dzisiaj delikatnie matematyczna wersja. Licz w pocie. Dziękuję Państwu serdecznie. Do widzenia. Moje uszanowanie. Do jutra.